Pustynny snajper, książka Eda Nasha, który, jak sam o sobie mówi, jest zwykłym Angolem. Chciał wstąpić do armii, ale armia go nie chciała, ponieważ miał jakieś mankamenty fizyczne. Ma podobne odczucia jak ja z pierwszych wojen, gdzie nie mówi o sobie jako o bohaterze, tylko wtedy, kiedy strzelają, o tym, że w panice właściwie strzela się dookoła, nie patrząc do kogo, po to tylko, żeby siebie ochronić. Ale w tej rzeczywistości wojennej dojrzewa. Dojrzewa, zaczyna rozumieć, co się dzieje dookoła i to, co najistotniejsze, zachowuje swój system wartości. Wie, że nie wolno strzelać do cywili, do bezbronnych. Rewelacyjna książka dla wszystkich, którzy chcą właściwie zrozumieć, jak ta wojna wygląda od środka. Że ona nie jest ani biała, ani czarna, że ona jest zawsze szara, zawsze brudna i że udział w wojnie to nie jest szukanie bohaterstwa, tylko smutna rzeczywistość, na którą czasem jesteśmy skazani.